Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w drugim odcinku z trzech strasznych gier. Tym razem nie dziwne gry, chociaż kto powiedział, że straszne gry nie mogą być dziwne. Tak czy inaczej, drugi odcinek, pierwszy macie w karcie, jeśli jeszcze go nie oglądaliście. No i słuchajcie, mamy przed nami jakąś pixelartową gierkę z siedzenia w metrze. Chwila, może jakieś poruszanie się. O, dobra, strzałkami się ruszamy. Spoko. I o co tutaj chodzi? X. Aha, mamy bezdomnego, który sobie śpi na siedzeniach. Spoko. X. Dzień dobry. No nie, ta zapalniczka nie działa. Okej, kolego. O nie. To już się zaczyna robić creepy. Dzień dobry, skacząca dziewczynko. Raz, dwa, zawiąż mi buty. Okej. O! Nie skacz, koleżanko. Aha, ci jest po prostu niedobrze, dobra. Spoko. Spoko. Spoko, może być. Czasami, wiecie, choroba lokomocyjna zdarza się. A ty, koleżko. No nie, to też nie to. O! Hej, ty, młody człowieku. Czy widziałeś może najnowszą gazetę? Szukam jej wszędzie. Jeśli znalazłbyś ją, proszę, przynieś ją mi. Okej, proszę pana, to jest trochę dziwne, że ma pan tutaj stos różnych gazet. No ale dobra. Te drzwi się nie otwierają. Aha, czyli to już tyle? Tyle, jeśli chodzi o wagony? No dobra. Tak w ogóle, to możecie strzelić łapkę w górę pod tym filmem, jeśli chcielibyście więcej strasznych gier, bo ogólnie z poprzednim odcinkiem był taki problem, że nikt, ale to kompletnie nikt go nie widział, ponieważ, nie wiem, YouTube chyba bardzo nie lubi, jak się straszne gry pokazuje na takim kanale, nie mam pojęcia, ale coś im chyba nie do końca pasowało, miałem chyba 10 tysięcy wyświetleń pod tym filmem i to tak ledwo. Chwila, czy to przypadkiem nie jest najnowsza gazeta? O, cześć bracie, nie widziałem cię. Czy jest coś, co może potrzebujesz? O, chcesz jedną z moich gazet. Okej, spoko. Mogę dać ci tylko jedną, bo będzie mi zimno. Którą chcesz? Tą. Okej, w takim razie miłych snów. Dobra, czyli możemy tą gazetę, rozumiem, dalej dać temu panowi, który tą gazetę szukał. Póki co to nie wygląda jak horror, oprócz tego, że jest dosyć ciemno w tym pociągu, a raczej w tym metrze, bo to jest chyba metro. Więc póki co jest spoko. O, ta gazeta, którą trzymasz, to jest ta, której szukam. Dziękuję bardzo. Proszę, weź to. Zapalniczka. Dobra. Zapalniczka w takim razie nam się przyda do tego pana, który próbuje sobie coś zapalić. Czyli co, po prostu będziemy dawać różne itemki różnym osobom? Co tu jest takiego strasznego niby? Halo, koleżko! Koleżko, może chcesz moją zapalniczkę?
O, dokładnie. Wiesz co? To miał być mój ostatni papieros. Miałem <laughs> rzucić palenie, ale po tej drodze, po tej podróży pociągiem, po prostu wrócę do domu zobaczyć moją rodzinę. Proszę, zobacz, to jest zdjęcie mojego psa. Czy nie jest cudowny? Tak czy inaczej, palenie zabija. Taka dla ciebie informacja. <laughs> Okej, stary. Chwila, co? Widziałem, jak dziecko coś wzięło i to coś zostało upuszczone przez kogoś wcześniej. Chwila. Że co? Że co? Że dziewczynka wzięła... Co wzięła? Halo, dziewczynko? Dzień dobry. Czy chcesz to, co upuściła tamta pani? Oczywiście, ale musisz odpowiedzieć na moje pytanie. Gotowy? Oto i ono. W którą stronę myślisz, że pociąg się porusza? Oj, oj, nie widać. W tą czy w tą? Wydaje mi się, że w tą. Więc myślisz, że w tą stronę? <laughs> Hahaha, źle. To było podchwytliwe pytanie. Nie ruszamy się ani w lewo, ani w prawo. W takim razie, gdzie się poruszamy? Ha, jesteś śmieszny, proszę pana. Czy nie powinieneś wiedzieć, w którą stronę jedziemy, zanim wsiadłeś do pociągu? Skoro odpowiedziałeś na moje pytanie, proszę bardzo. Dostaliśmy pudełeczko z... Aha, ta pani, która jest pomiędzy wagonami, to upuściła. Dobra. Czyli prawdopodobnie musimy jej to dać, żeby poczuła się lepiej. Dzień dobry. Czy to nie jest twoje? O, znalazłeś mój lek. Już dużo lepiej. Jesteś po prostu ratownikiem życia. Nie mogę uwierzyć. Chwila. To jest... Coś tu jest nie tak. Nie powinno ci tu być. Słuchaj, musisz szybko jakby opuścić to miejsce. Szybko, za mną. Okej. Proszę pani? Jakby ja za panią wszedłem do wagonu, a pani nie ma. Halo? Koleżanko? Ojoj. Ojoj, chyba się zaczyna.
Koleżanko! Mieliśmy przecież stąd wyjść. Gdzie jesteś? I czemu kolejny wagon jest dziwnie oblepiony? Czy możemy sobie darować to chodzenie? A tu ktoś jest? Nie, myślałem, że za szybą. Nie otworzą się. Drzwi się nie chciały otworzyć. Czy zgasła nam właśnie zapalniczka? Dziewczynko, czy to ty skaczesz? Cześć dziewczynko, czy... A! <laughs> Szybko! Czy można stąd wyjść? Czy można stąd wyjść? Było bardzo blisko. Co było blisko? Prawie stałeś się jej jedzeniem. Co? Ja tylko wracam z pracy do domu. Albo gorzej. Słuchaj, dzięki za pomoc, ale musisz jak najszybciej się stąd wydostać. Ten pociąg nie może zabrać cię do domu. Jedyne co potrzebujesz, to obrócić się 7 razy? Słyszysz mnie? 7 razy. Nie zapomnij. Wygląda to, że to jest mój przystanek. Może się kiedyś spotkamy. Pamiętaj, 7 razy. Okej. 7 razy. Jak się... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 i... Przeżyliśmy. Słuchajcie, przeżyliśmy. Czy to jest już wyjście? To nie jest wyjście, to jest wyjście. Uff. Udało się. Muszę wam powiedzieć, naprawdę bardzo fajna gierka. Może mało horrorowa, bardziej taka niepokojąca, ale bardzo chciałbym zobaczyć, jakby ta gra była, powiedzmy, w wersji takiej pełnej, gdzie byłaby jakaś pełna fabuła. Całkiem spoko, naprawdę, muszę wam powiedzieć, że całkiem spoko. Ale to nie ostatnia gierka, którą dzisiaj zobaczymy, ponieważ mamy jeszcze dwie inne gry, które mam nadzieję, że będą równie ciekawe, więc uwaga, Okej. A gdzie my jesteśmy? W naszym pokoiku. Spoko, mamy komputer, mamy kostki Rubika, mamy łóżko. No dobra, może być, spoko. Czy chcesz rozpocząć ankietę? No dobra, tak. Czy masz dobry dzień w tym momencie? Tak, całkiem spoko, obudziłem się rano, nagrywam film. Czy masz dużo odpowiedzialności? Można tak powiedzieć, w sumie jestem dorosłym człowiekiem. Wiecie, podatki, jedzonko, granie w gry, dużo odpowiedzialności. Rozejrzyj się. Możemy... O, tu jest nasz... Tu mamy okienko, okej. Możemy sobie okienko otworzyć. Czy jakby rozpoznajesz twoje otoczenie? Można powiedzieć, że tak. Skoro tu siedzę, to chyba tutaj mieszkam, to jest mój pokój. Czy wiesz, gdzie jesteś? Tak. O! Czy miałeś kiedykolwiek atak paniki? Proszę wyłączyć ten zegarek. Nie. <laughs> Czy kwestionujesz swoją egzystencję? Nie? Czy... O, można podnieść butelkę wody. Chwila. Czy można sobie gulnąć? Chyba nie. Dobra, odłóżmy. Czy mogę odłożyć tą butelkę? Czy... Halo? Gdzie ja ją mogę wyrzucić? Dobra, będziemy z butelką wody. Czy wierzysz w istnienie Boga? Tak. Czy odpowiadasz na te pytania z własnej woli? Tak. Czy jesteś pewien? Tak. Czy czujesz się dobrze w twoim własnym pokoju? Tak, no wszystko jest w porządku, mam butelkę wody, mam 3 kostki Rubika. Tak. Czy jeśli światła by się wyłączyły, to przestraszyłbyś się? No nie, jeśli mi teraz zapowiadasz, że tak zrobisz. Tak w ogóle ta godzina na zegarku to jest dokładnie ta godzina, która jest w tym momencie. Nagrywam to o 10:53. Taka ciekawostka. Nie, nie przestraszyłbym się, bo zapowiadasz, że tak się stanie. Właśnie. Czy zastanawiałeś się, kiedy umrzesz? Chyba otworzyły mi się właśnie drzwi. Czy... Nie?
Czy możemy zamknąć drzwi? Może zasłonię okno? Czy możemy... Czy mamy moc? Możemy sobie jak Luke Skywalker, nie? Może rzucę butelką i się zamknął. Chyba też nie. Dobra. Czy sprzątałeś swoje biurko ostatnio? Niekoniecznie. Otwórz folder na twoim biurku. Chwila, chwila, co? Chwila, czy to nie jest... Chwila, co? Chwila, chwila. Nie. Łe. Co? What? Czy rozpoznajesz, co jest w środku? Tak? Czy mam dostęp do internetu? Tak. Czy masz wrogów? Nie. A... Gro, skąd wiesz, jak się nazywam? Gro, skąd wiesz, jak się nazywam i skąd wiesz, jakie są moje zdjęcia? Tak? Czy jak zadaję ci pytania, to na pewno ty odpowiadasz? Tak? Czy chcesz znać prawdę? Tak? Wyjrzyj przez okno. Co jest za oknem? Rozejrzyj się. Ten pokój, te drzwi, ten komputer. Nic z tego nie jest prawdziwe. To wszystko to świat, który dla ciebie wykreowałem. Próbowałem ci pomóc, żebyś zobaczył, jak to wygląda. O co chodzi? W końcu mogę cię uwolnić. Ale uwolnić z czego? Ja sobie po prostu kostkę Rubika układam. Halo? Gra się wyłączyła.
Okej. To było bardzo dziwne. Powiem wam, że trochę się niepokoję, skąd ta gra znała moje imię i skąd znała moje zdjęcie na Instagramie, bo rozumiem, że jakby nazwę użytkownika w systemie można sobie wziąć po prostu z komputera i mój profil się nazywa Paweł, więc może stąd, ale zdjęcie? Okej, słuchajcie, witam was w trzeciej i ostatniej gierce. Jesteśmy w jakimś samochodzie i z tego, co przed chwilą pojawiła mi się informacja, to jedziemy odwiedzić naszego wujka. Muszę się dowiedzieć, czy wszystko w porządku z naszym wujkiem i wtedy możemy odjechać. Okej. To jest nasze autko, czy autko naszego wujka? Dobra, to jest nasze autko, trochę widzę zasypane śniegiem, ale to nic. Idziemy dalej ścieżką. Wiatr jest zimny i nieprzyjemny. A to jest chatka mojego wujka. Światła są zgaszone. Jest zamknięte. Drzwi są zamknięte. No dobra. Czy możemy naszą chatkę obejść dookoła? Tu mamy chyba jakąś stodołę. Drzwi są tak zamarznięte, że nie da się ich otworzyć. Okej. A jakby z kopa wjechać? Z buta wjeżdżam? Nie? Nie, okej. Mamy tutaj kupkę śniegu i chyba coś, co zostało po bałwanie. No dobra, w takim razie chyba wracamy. Czy jest możliwość, żeby pójść gdzieś jeszcze? Halo, czy mamy... Nie, myślałem, że może mamy jakiś śrubokręt czy coś. O! Jest fejkowa skała, a pod nią chyba jest kluczyk. Dobra. Ale jest zamknięte. Czy możemy użyć naszego kluczyka? Pyk, pyk. Dzień dobry. Jesteśmy w domku. Czas znaleźć naszego wujka. Co to jest za obraz? Czy to jest jakiś... Co ten obraz przedstawia, co? Weźcie mi w komentarzu napiszcie, co to jest, bo... To wygląda jak jakiś zombie? Nie wiem. Mamy kominek. W kominku się pali ogień, czyli nasz wujek raczej niedawno je rozpalił. Ja nie mogę, jaki przeciąg paskudny. Dobra, ale zobaczmy, co jest po kolei w różnych pomieszczeniach. Tutaj mamy czajniczek, mamy lodóweczkę, mamy wodę.
Mamy toster i aha, i woda jest zamarznięta i nic z niej nie wylatuje. No dobra. A tutaj mamy starą poduszkę, mamy prześcieradło, mamy jakieś zabite deskami coś. Chwila, tu są jakiś kolejny obraz. Stolik. Swedish side table, only 9.99. Okej, widzę fan Ikei. <laughs> Oh boy. Co my tu mamy? Czy to jest... He's dead. Aha. Czyli nasz wujek jakby no, wziął i kopnął w kalendarz. Dobra, musimy wezwać pomoc. W takim razie, gdzie wezwać pomoc? W jaki sposób? Przecież w tym domku nic nie ma. Halo. Czy jest tu jeszcze jakaś opcja? Piwnica? Po co mielibyśmy w piwnicy siedzieć? Dobra, cofamy, cofamy. Do auta. Do auta. Uciekamy. Samochód. Samochód? Kiedy to się stało? Okej, nasz samochód został troszeczkę zasypany przez śnieg. Czy możemy go jakoś odśnieżyć? Musimy go odśnieżyć, dobra. Damy radę, słuchajcie. Damy radę. Skopa. Skopa. No stary, kopnij te drzwi. Jak my tu mamy cokolwiek zrobić, skoro on nawet nie chce skopa drzwi otworzyć, no? Dobra, to może w domu coś znajdziemy. Chwila. W tej piwnicy, czy jest jakiś włącznik światła może? Chwila, coś tutaj się dzieje. Tu jest jakaś świeża kupka ziemi. Czy ktoś się tutaj przekopał? Okej, słuchajcie, mamy szklankę z wodą. Czy możemy ją napełnić? Nie możemy, ale możemy napełnić ją śniegiem chyba, prawda? Jakbyśmy tak poszli za nasz domek, wzięli szklankę, napełnili ją śniegiem. Super. Mamy śnieg. W takim razie wracamy. Ten śnieg trzeba roztopić. Jak roztopimy śnieg w sumie w czym? W czajniku? Okej, mamy ciepłą wodę. I ciepłą wodę teraz szybko trzeba prawdopodobnie polać na ten zamek. Tak mi się przynajmniej wydaje. He! Jest! Odmroziliśmy drzwi do stodoły. To teraz co? Mamy młotek. Mamy do zapalniczki. Aha, to jest gaz do zapalniczki. Dobra. Przyda nam się do czegoś prawdopodobnie.
Ale póki co, aha, robi się zimno. Wiecie co? W takim razie ja proponuję, powinniśmy chyba spróbować zerwać te deski. Najlepiej... Aha, to nie działa. Jak to nie działa? No, come on. Jak to nie działa? Czemu to nie działa? To co ja mam zrobić w takim razie? Młotek jest od tego, żeby wyrywać takie rzeczy. Chwila, from the edges, może... O, dobra. I co my tu mamy? Mamy jakieś leki. Mamy nożyczki. I mamy coś do owijania. Kurde, słuchajcie, ja tutaj błądzę, nie wiadomo ile, ja tu łopata jest nad oknem. <laughs> Była gotowa łopata nad oknem i nie zauważyłem wcześniej. Dobra, wracamy. Wracamy. Wracamy do naszego autka. Nasze autko. Nie w tą stronę. W tą stronę. Odśnieżamy nasz samochodzik. Super. I się okazało, że nasze drzwi są zatrzaśnięte. Dobra. W takim razie musimy otworzyć go może młotkiem? Albo czymś innym? Poczekajcie. Co my tu mieliśmy? Bardzo po kolei trzeba to zrobić. Mamy nożyczki. Czy nożyce nam się przydadzą? Albo cokolwiek z tego? Chyba niekoniecznie. To może nam się... Nie, stolik nam się nie przyda. To nam się nie przyda. Coś w kuchni? Aha, jakiś kawałek patyka? Drewna? Dobra, coś dostaliśmy. Cokolwiek to jest. W takim razie wracamy. I co by z tym zrobić? Nie wiem, oblać to tym czymś? Pyk. Aha, musimy mieć coś, co to zaabsorbuje. Czyli... Dobra, musimy... Dobra, słuchajcie, bierzemy w takim razie z szafeczki ten materiał. Mamy dzięki temu taką pochodnię. I teraz ta pochodnia powinna nam pomóc w podpaleniu tego czegoś, czyli jakby wkładu do zapalniczki. Spoko. I idziemy razem z tym do pokoju. Podpalamy to o ognisko.
I uwaga, uwaga, ojoj, nie tu, nie tu. Powinniśmy teraz sobie... That won't work. Jak to nie? Chwila, my musimy do piwnicy zejść chyba z tym, jako oświetlenie. Czy mi się wydaje? Uwaga. Ciach. Dobra, mamy piwnicę. W piwnicy mamy plastic broomstick, mamy łom. I tu są jakieś Christmas decoration, ale właśnie. Jedyne, o co nam chodziło w tym momencie, to żeby wyłamać drzwi w naszym aucie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ciach, ciach. Możemy wejść do auta, ale oczywiście nie ma kluczyków. Gdzie są kluczyki? Kto wziął i mi ukradł klucze? W kuchni może? Chyba niekoniecznie. Nie mówcie, że to jest gdzieś tam przy tym naszym wujku. Chwila, wuja nie ma. Gdzie się wuj podział? Wuja? O, o. To ja może będę ostrożny? Wuja, gdzie się podziałeś? Wuja, przecież byłeś dopiero co. Wuja. <gasps> Czy ja dobrze widziałem? Mamy kluczyki. Mamy kluczyki. Wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd, bo widziałem wuja. Widziałem wuja, nie podoba mi się to. Szybko. Bierzemy klucze do samochodu. Aha, wsiadamy do samochodu. Bierzemy klucze. Nie podobało mi się to. O, o. Czyli wuja nas dopadł. I to by było na tyle. Widocznie chyba nasze szukanie kluczyków było bez sensu. Najlepiej to się położyć na ziemi, jak widzicie, że jest jakieś coś dziwnego i coś się dzieje i to coś dziwnego cały czas się dzieje, mimo że wy jakby postępujecie ze swoim zadaniem, to ja się radzę położyć na ziemi.
Nie róbcie tego! To jest bardzo zły pomysł. Kompanii Paweł Gęszka wcale nie bierze żadnej prawnej odpowiedzialności za cokolwiek, co by się wam stało.
<laughs> Tak czy inaczej, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobały trzy straszne gry. Jeśli macie jakieś inne straszne gry, no na przykład właśnie na itch.io, to napiszcie w komentarzu, chętnie w nie zagram. Jeśli macie jakiś inny taki ciekawy horrorek czy coś, też piszcie w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!